Słuchajcie, dzisiaj Smaki DiWine, ja i...
Krzysiek i Marcin.
Czyli Krzysiek i Marcin.
Dwóch chłopaków, dla odmiany.
I czas dzisiaj na co, Krzysztofie?
Czas na pracę ciężką. Dzisiaj czas na krewetki.
A dla mnie na naukę. Ja jestem dzisiaj na szkoleniu u Krzysztofa.
Na naukę. Dzisiaj przygotujemy makaron z krewetkami, z cukinią, z groszkiem cukrowym, z pomidorkami koktajlowymi. Taki idealny temat na randkę z winem. Dlatego dzisiaj mamy zmianę. Jest Marcin, będziesz mógł zorganizować fajną randkę.
Tak, specjalnie się zamieniliśmy z Batą.
Tak. Będziesz...
Baty tutaj nie ma, ona nie widzi.
Nie, nie mogła dzisiaj tutaj podejść.
Jest Bata. Tak, nie mogła podejść, ale mamy...
Nie, była w planach, ale wyszło jak zawsze. <laughs>
Słuchajcie, znowu mamy zielony makaron od Bartolini. Nasza lokalna firma, jesteśmy niesamowicie wdzięczni im za to. Idealny do krewetek, dobrze?
Wrzucamy makaron. Tak. Znaczy zielony makaron.
Zielony.
Zielony on jest w tej chwili z algami morskimi.
Ile tego wrzucić?
Wiesz co, wrzuć cztery. Cztery takie, o, tu masz dwa i jeszcze jedno i starczy. Ok?
Okej, tak?
Makaron gotujemy zawsze od wrzącej wody, osolonej, tak? I wrócimy do tego makaronu jeszcze raz. W jednym z poprzednich przepisów przygotowywaliśmy conchiglioni, czyli takie muszelki.
Byłem smaczny,
Idealne muszelki, malutkie. Malutkie muszelki są najlepsze, prawda?
Ale tamten sosik był bardzo dobry.
Tak, a sosik z muszelki to w ogóle bomba. <laughs> Słuchajcie, przygotujemy sobie spaghetti nero, przygotujemy krewetki. Pokażę Wam, jak fajne krewetki zrobić, żeby one wyglądały troszeczkę inaczej. Zawsze musicie pamiętać o jednej rzeczy. Krewetki, które kupujemy w sklepie, musimy zwrócić uwagę na to, żeby były szare. Szare krewetki są surowe, tak? Nacinamy sobie krewetki w ten sposób.
Właśnie, czyli to są ciekawe też informacje.
Nacinamy krewetki w ten sposób. One potem dużo ładniej wyglądają, dużo szybciej się smażą. No i dużo lepiej to po prostu wychodzi. Musimy uważać, jak mamy ostry nóż, żeby się nie przeciąć.
Tak, no ale ty jesteś mistrzem krojenia. Ja widziałem na paru wcześniejszych filmach, jak wspaniale kroisz.
O, pod koniec zawsze idzie ciężej, prawda?
Tak, to rzeczywiście jest ten, to tutaj nie ma tej sytuacji, że ty jakby odrywasz, ty w ogóle tego noża nie dostawiasz do...
Dokładnie. Bardzo delikatnie nacinamy sobie krewetki. Mamy cukinię, mamy czosnek, mamy groszek cukrowy, makaron.
Coś tu mam mieszać? Coś mam mieszać? Może?
Wiesz co, możesz przemieszać tylko makaron.
Czy mam jakąś łyżkę?
Łyżkę mamy, masz za sobą łyżki, proszę bardzo. Dobra.
Dobrze, jestem już.
Włączamy sobie patelnię, rozgrzewamy ją bardzo mocno. Zaczynamy od masła. Następnie damy krewetki, damy cukinię, damy groszek cukrowy. Chcemy, żeby ten groszek cukrowy został chrupki najbardziej jak to możliwe, tak?
Mhm.
Damy skórkę z cytryny, damy czosnek. I czosnek też przygotujemy tą metodą. Pamiętasz, jak robiliśmy czosnek ostatnim razem?
No ja widziałem, jak to pięknie.
Miażdżymy czosnek bokiem noża i jedziemy, tak?
Tak, słuchajcie, to jest rewelacyjne.
I kroimy.
I później. Tak, no to już tego mi nie pokazuj, bo to jest dla mnie tak, jak tak, dobrze, to przy kolejnym, przy siódmym nagraniu.
Następnym razem ty kroisz. Tak? Przy kolejnym razie.
O, troszeczkę.
Dmuchaj, dmuchaj.
Dmuchajcie.
Dmuchanie ma kolosalną przyszłość, tak? Także makaron nie wykipi, nic się nie stanie.
Właśnie, my często zdejmujemy, a tu nie ma co ściągać, tylko trzeba dmuchać
Dobra.
Trzeba dmuchać. Takie czasy.
Tak? Ale słuchajcie, i teraz, bo ja pamiętam, że ty tam to rozdrabniałeś i soliłeś ten czosnek.
Tak, rozdrabniałem i soliłem, ale teraz nie ma takiej konieczności. Dmuchaj, dmuchaj. To nie tak krótko, trzeba dłużej dmuchać, naprawdę. Polecam.
No dobrze, no, zawsze jestem potrzebny. Słuchajcie, ja jeszcze powiem tutaj troszeczkę, bo się zastanawialiśmy, jakie wino do tej potrawy. Ja może naleję troszeczkę, słuchajcie, wspaniałe wino z czerwonej porzeczki.
Porzeczki, które mam tutaj, które spróbuję z przyjemnością. Okej, zdrówko. Zdrowie pani. Dmuchaj, dmuchaj, dmuchaj.
Rewelacja.
Nie ty się tu winem zajmujesz. Dobra.
Ja zawsze jestem taki rozproszony.
Nie wiem, czy to dobrze, czy źle. Dobrze. Masełko nam się rozpuszcza. Pamiętajmy o tym, żeby go nie spalić. Palone masło ma orzechowy taki posmak. To w niektórych daniach ma naprawdę duży plus. Natomiast w przypadku krewetek to jest coś, czego nie chcielibyśmy osiągnąć. Masło nam się rozpuszcza. Za chwilkę wrzucimy krewetki. Pokroimy sobie groszek cukrowy. Ja obcinam zawsze boki groszku. Pokroimy sobie groszek cukrowy na... Dmuchaj. <laughs>
To jest trudniejsze, miałem mieć mniej roboty.
No. Zostawiłem ci tylko dmuchanie, także nie wiem. Chyba w porządku. Rozpuszczamy masełko, wrzucamy sobie krewetki. Jeszcze chwilkę.
Mhm.
Zobacz, co się dzieje.
Są takie bąbelki.
Masło, bąbelki z bąbelkami. Masło gorące jest wtedy, kiedy zaczyna pływać. Teraz ono się rozpuszcza. Jak zwrócicie uwagę, ono pomału schodzi do środka. Jak osiągnie odpowiednią temperaturę do smażenia, to wtedy zaczyna pływać, można wrzucać składniki, które chcemy sobie smażyć i to będzie wtedy moment, tak? Zobaczymy, jak ten makaron.
No właśnie, ja mam...
Popatrz. Al dente. Czy ktoś z Was wie, co znaczy al dente?
Mhm. Znaczy to jest takie średnio wygotowany, to jest taki półtwardy.
Nie. To jest al dente, znaczy na ząb.
Al dente, czyli na ząb.
Tak. I jak makaron jest taki na ząb, czyli jest takie złamanie w ostatnim momencie, to już możemy go sobie wyłączyć.
Okej.
Ściągniemy go sobie tutaj. Ten makaron przygotowuje się bardzo szybko. Jest totalny banał. Wrzucamy. Mamy już gorące masełko. Zobacz, co dzieje się z krewetkami, tak? To też warto zwrócić na to uwagę. W niektórych gdzieś tam przepisach nazywa się to baranie rogi. Te krewetki, one się tak wywijają, zresztą zobaczcie za chwilę. Co ważne w przypadku smażenia krewetek, one zmieniają kolor na różowy. Różowa krewetka jest ugotowana, usmażona, jakkolwiek będziemy na to patrzeć.
Tak. No przepięknie to wygląda.
O, zobacz. Widzisz, jak one się rozwijają?
Mhm.
Właśnie o to chodzi. Kolejno dodajemy sobie cukinię, tak?
Mhm.
Dajemy ją całą.
Rewelacja, ale przepięknie te krewetki się układają.
Dajemy nasze wino, odrobinkę.
Czyli i w kieliszku, i na patelni.
Tak, dokładnie.
Będzie taki smaczek, taki żywy smak.
Wiesz, jak to się nazywa? Food pairing, tak?
Mhm.
Wino, generalnie food pairing możemy sobie robić z winem, możemy sobie robić z piwem, ale te wina właśnie porzeczka to są takie niestandardowe. No wino,
Mhm. Rewelacja.
pierwsza nasza myśl jest taka, że wino robimy z winogron, prawda? A mamy tutaj i wiśnie, i porzeczkę i to jest wyjątkowe i to właśnie da charakteru tym daniom.
Tak.
I wcale nie musi być białe, wytrawne wino, możemy użyć wina owocowego. Jeżeli połączymy sobie te smaki, damy na koniec jeszcze pomidorki koktajlowe, damy skórkę z cytryny, damy pietruszkę, mamy ten czosnek, damy kiełki.
Coś mogę dotknąć? Nie, to się...
Możesz wtedy śmiało rób co uważasz.
Bo chciałbym też być taki, o, coś poruszać, o tak.
Dobrze, tak? Dobrze, dajemy sól. Sól jest istotna. I kładziemy. Słuchaj, ja Ci też coś pokażę i to trzeba pamiętać. Nie podnosimy tej patelni. Niech ona leży.
Brawo. To znam z poprzednich odcinków, ale nie gmeramy.
Dokładnie. Nie gmeramy. Tak, dokładnie, nie gmeramy.
Tak jest, pamiętajcie, nie gmeramy.
Dajemy pieprz. Dobra. I okej, i pozwalamy się temu smażyć. A pokażę Wam jeszcze taki fajny patent na zagęszczenie sosu na sam koniec. Co warto zrobić, co przyniesie dobry, fajny, ciekawy rezultat. Jeszcze chwilkę nam się niech pogotuje. Zostawiłem ten makaron celowo w garnku.
No właśnie, bo ja myślałem, że trzeba go zlać. Wiem, że już nie wodą, tylko olejem.
Możemy olejem, tak, bo olej zatrzymuje proces gotowania, ale jeżeli wyjmujemy makaron z garnka i dajemy go prosto do sosu, to ta skrobia, która jest w makaronie, w którym się gotuje, daje nam taką, daje nam więcej sosu, daje nam naturalny sos. To też robi gęstość, tak? Bo mąka ma swoją gęstość, jeżeli dodajemy to razem, sos emulguje, a pokażę Wam jeszcze jeden taki fajny patent, który się świetnie sprawdza w przypadku makaronu.
Mhm. Rewelacja.
Może to nie jest specjalnie dietetyczne, ale to jest coś, co przynosi mega dobre rezultaty. To jest masło, to jest produkt, który
Czyli można kupić w sklepie.
można kupić w sklepie zdecydowanie.
W każdym. Albo nawet jest system, ja kiedyś pamiętam, jak byłem taki mały, mały, jak babci, to ubijaliśmy to masło. Myślę o tym, żeby wrócić do tego, bo to się staje coraz bardziej modne.
Tak.
Pieczemy chleby.
To nawet ładnie wygląda. <laughs> Takie ubijanie masła.
No, to rzeczywiście
Ale to już raczej dziewczyny, prawda? Kiedyś był taki teledysk, widziałem, robili masło.
było.
Dobrze, było. Dobra, dajemy pomidorki koktajlowe.
Mhm, tak.
Zobacz, że teraz już, jak zwrócicie uwagę, jak możemy sobie zrobić jakieś zbliżenie, że ta cukinia zaczyna być szklista. Jak cukinia zaczyna być szklista, to jest ten moment, kiedy śmiało możemy dawać makaron. Zobaczcie, jaki on jest piękny. Jest ugotowany, jest na ząb, jest taki jak trzeba. Jest go tyle, ile trzeba.
Rewelacja, czyli trzy to mamy, Krzysztof, tutaj dwie porcje, rozumiem, na randkę, do wina z czerwonej porzeczki.
Zobaczcie. Dokładnie.
Panowie, polecamy.
Naprawdę. My tu patrzymy, że to już działa, prawda? Tak.
Tak, już działa, już dziewczyny czekają na randkę.
Już działa. Widzisz, jeszcze nie gotowe, a już ugrane, prawda? Dajemy masło, dajemy w różnych miejscach to masło. Emulgujemy ten sos.
Rewelacja.
Słuchajcie, i na koniec teraz skórka z cytryny. Tak?
Masło, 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 jest, poszło masło. Zbliżenie, zapraszam na zbliżenie.
Nie żałujemy tego.
Słuchajcie, jak to pięknie pachnie. To jest rewelacyjny.
Aromacik. Rewelacja. Co tutaj kroisz, Krzysztofie?
Jest idzie. Dajemy bazylię na koniec.
No to jest ta krewetka, ta cytryna, te wszystkie smaki.
Ja myślę, że ty to czujesz. Pewnie, że czuję. Mieszamy wszystko razem.
Ale ty podniosłeś patelnię, Krzysztof.
Bo ja już mam gotowe. Zobacz, emulguję sos. Zobaczcie, nie ma nic, masło jest rozpuszczone.
Rewelacja.
Pachnie idealnie. Dajemy jeszcze odrobinę pieprzu.
Tak. Wina.
Tak.
Ale to już wino, to pamiętacie, że na początku było wino, a teraz już tylko w kieliszku. Czerwona porzeczka będzie się pięknie komponowała.
Tak jest. Podejdźcie tutaj wszyscy bliżej, zapraszam.
Możemy?
Śmiało, pewnie, że tak.
Emilia, co ci nasi panowie dla nas przygotowali?
Pamiętajcie. Pamiętajcie.
Pachnie ziołami, świeżą sałatą.
Słuchajcie. Zapraszam.
Także widzicie, panowie, czasami można, a nawet trzeba dla kobiety ugotować. Wiecie, że krewetki.
Proszę bardzo. Smacznego. Dziękujemy.
Dziękujemy.
Oczywiście z czerwoną porzeczką.
Słuchajcie, za nami szósty odcinek, tym razem panowie gotowali dla pań.
Tak jest. Miejmy nadzieję, że skutecznie.
Dziękujemy, kochani.
Dziękujemy.
I zapraszamy na kolejne odcinki. Już niebawem siódme smaki DiWine'a, a teraz smacznego. Trzymajcie się.